Cześć, witajcie po raz ostatni z hotelu Cornelia Deluxe, ponieważ po obiedzie przenosimy się do nowego ośrodka. Dzień zapowiada więc się bardzo interesująco i mam nadzieję, że w istocie taki będzie. Wypada mi więc chyba zacząć dzisiejszy vlog. Jedziemy!
Jacek, dzień dobry.
Siema. Hello. Feliz cumpleaños, Andre.
Thank you very much. Dziękuję bardzo.
All the best for you. What should we wish you for the season?
Oh, only to be healthy, is the only thing I wish. And I'm happy to be here with the guys. It's been an amazing journey for me since I arrived here. So we are ready to take the titles that we are playing.
So I wish you good steps in this journey.
Thank you.
Zanim w ogóle zaczęliśmy trening, to mieliśmy jeszcze pożegnanie z jednym z analityków, no i chyba wypada powiedzieć wam, o co chodzi. Jest, słuchajcie, człowiek, który ratował analizami nie tylko sztab szkoleniowy, ale także nas, kiedy nam padały kamery. Dzień dobry, Przemku.
To witam Was, witam Was.
Miałeś wracać do Warszawy na zmianę, a okazuje się, że do Warszawy wracasz i zaraz z niej wyjeżdżasz.
Dokładnie tak, życie jest nieprzewidywalne i tak jak powiedziałem wczoraj chłopakom, najlepszym reżyserem właśnie jest życie. I w ostatnich dniach po prostu dostałem możliwość pracy za granicą, co biorąc pod uwagę, jak mało Polaków w charakterze trenerów, trenerów asystentów pracuje za granicą, to uważam, że jest to dla mnie szansa na to, żeby spróbować czegoś nowego.
Czyli już nie analizą będziesz się zajmował?
Myślę, że również i analizą, ponieważ sport zmierza w taką stronę i sport w dzisiejszych czasach jest bardzo rozbudowany i czy jesteś analitykiem, czy jesteś trenerem, wszystko, czy jesteś trenerem przygotowania motorycznego, musisz analizować, musisz oglądać, musisz to wszystko łączyć z procesem treningowym, a to doświadczenie, które zdobyłem właśnie będąc tutaj w klubie, szczególnie jeżeli chodzi o analizę, organizację, jak to wdrożyć, jak stosować, na pewno pomoże mi w tym, aby tą wiedzę przekazać dalej i pokazać, że my naprawdę robimy tutaj w Legii kawał dobrej roboty.
Arsenał piłek do zajęć gotowy, zatem sprawdźmy, jaki użytek zrobili z nich nasi zawodnicy.
W tej części sezonu najpopularniejszym pytaniem zadawanym przez kibiców jest to o transfery. Także chyba wypada ruszyć sprawdzić, co z tymi transferami. To nasz człowiek od transferów, dyrektor sportowy. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, Kuba.
Jakie obserwacje tutaj na treningu poczynione pierwsze?
Dobrze, wszystko dobrze wygląda. Widzę, że jest dobra praca wykonana. Cieszę się bardzo z tego, jak chłopaki są zaangażowani, jakie mają warunki do pracy. Mój gabinet to jest telefon, także tu jest duża praca, jest gorący telefon. Staramy się jak najszybciej wspomóc trenera Vukovicia z naszej sytuacji, z naszej strony. A myślę, że idzie wszystko w dobrym kierunku, żebyśmy mogli kibiców jeszcze zaskoczyć w tym okienku. Sam proces, powiedzmy, skautowania jest w okresie jesiennym. Odbywa się w okresie jesiennym, teraz dochodzi do jakiejś finalizacji. Natomiast mamy jeszcze dłuższe okienko, tak? I to też trzeba wziąć pod uwagę, że chcemy rozsądnie budować ten zespół, oczywiście w miarę możliwości naszych pod względem finansowym, ale też dokoptować piłkarza, do którego jesteśmy 100% przekonani. Jak zobaczymy dzisiaj, ta konstrukcja zespołu jest tak ułożona, że w przypadku, gdyby Jarek odszedł, to rzeczywiście będzie tutaj potrzebne zastępstwo też dobrego, solidnego piłkarza, który może ten zespół jeszcze umocnić, ubarwić i doda jakości. Także na pewno będziemy walczyli tutaj do samego końca, żeby ten zespół dla trenera, dla sztabu, dla piłkarzy wzmocnić ciekawym, ciekawym piłkarzem. Myślę, że na innych pozycjach na dzisiaj nie szykowałbym jakiejś wielkiej rewolucji, bo mamy naprawdę 28 piłkarzy na obozie. Jest to grupa dosyć, dosyć duża. Tym bardziej, że w tej grupie są młodzi piłkarze, którym też trzeba dać szansę i oni tą szansę, jak widać z boiska, wykorzystują i myślę, że to też jest nasz kierunek, w który będziemy w jakiś sposób podążali.
Panie trenerze, pan powie kibicom, co to jest za kamizelka?
Kuloodporna.
Ile takie urządzenie waży?
Nie, jest to kamizelka 5-kilogramowa. To jest takie obciążenie dodatkowe przy ćwiczeniach mocy. Używamy jej. Proszę bardzo. Rób zdjęcie!
Uwaga!
Zimno, co?
No za ciepło nie jest.
No ale dobrze, na boisku było trochę bardziej gorąco.
Czyli prezes zadowolony.
Tak, w porządku. Mam nadzieję, że jutro to pokażą w czasie sparingu.
What you wish Andre for birthday?
All the best for him. A good day and stay in Legia because he's important player for us.
Zdrowia, bo już 30 wybiła, no to przede wszystkim zdrowia, bo trochę starszych się nam zrobił. A żeby był cały czas taką pozytywną osobą i żeby dawał nam tyle na boisko, co dawał i będzie dobrze.
To health.
Zdrówka,
Zdrówko najważniejsza, tak.
dużo sukcesów, przede wszystkim Legii. I żeby był szczęśliwy i uśmiechnięty, to najważniejsze.
Prezes powiedział, że Andre już się trochę stary zrobił. Jak na takie słowa i jak ty zareagujesz?
No już ma 3 tam przodu, to wiesz. Ale ja mówię, Cześniak, niedługo zaczyna też dobre życie, tak.
Nasza ekipa medialna jest już w hotelu, czekamy teraz na chłopaków i muszę wam powiedzieć, że jeszcze zanim opuściliśmy stary ośrodek, no to bardzo zżyliśmy się z jednym z panów kelnerów, fantastyczny człowiek, no człowiek dusza, a więc postanowiliśmy podarować mu pewien drobiazg.
Your help. It was great to meet you. It was pleasure to eat <laughs> here.
Mamy nadzieję, że koszulka będzie służyła, a jeżeli wy byście chcieli uzupełnić trochę swoją legijną kolekcję, to przypominamy, że w Fanstorze do końca tego tygodnia trwa promocja na biały zestaw strojów 169 zł, a więc wydaje mi się, że cena adekwatna. Tymczasem biały autokar zbliża się na horyzoncie, przyjechali chłopaki. Dobrze cię widzieć w końcu.
Jeszcze mówi się mogę.
To kiedy wracasz na plac?
Jak najszybciej.
W hotelowym lobby piłkarze mają wolne, my też dostaliśmy trochę czasu do odsapnięcia, dlatego teraz stwierdziliśmy, że to jest dobry moment na to, żeby sprawdzić, czy w tym hotelu mają dobrą herbatę. Ruszamy więc na małe zakupy. Bir Türk çay lütfen.
Hemen yapıyoruz.
Mam nadzieję, że smaczna, bo w tamtym hotelu była naprawdę prima sort. Teşekkür ederim.
I already told everything in the morning, and it's a pleasure for me to spend my day with you. Thank you very much.
Stołówka naszego nowego hotelu myślę, że kupiła nas wszystkich, oferuje ona przepiękne smakołyki, ale największy z nich bez wątpienia otrzymał Andre Martins. Jeżeli wy jesteście natomiast głodni jakiegoś fajnego kina na wieczór, no to polecam wam serdecznie zajrzenie do opisu naszego filmu, a także na dół ekranu mamy tam dla was niespodziankę, także zapraszam, logujcie się i zobaczcie to, co przygotował dla was nasz redakcyjny kolega Kuba Goliński. Historia tych chłopaków jest naprawdę niezwykła, a historię tych chłopaków, z którymi my jesteśmy na zgrupowaniu, będziemy wam sukcesywnie przybliżać w trakcie kolejnych vlogów, także ja już wam za dzisiaj dziękuję, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!